Ale no właśnie, Paweł Kukiz to myślę, że dla nas obu taka postać, ciągle jednak z dwóch światów i pewnie byśmy mogli zrobić dwa osobne programy i one by brzmiały zupełnie inaczej, chociaż to by się musiało już w pewnym momencie nachodzić, ale chodzi mi o to, że byłby to program o artyście Pawle Kukizie oraz o polityku Pawle Kukizie, chociaż no będę szczery od razu, że od pewnego momentu zaczęło u mnie nachodzić jedno na drugie. To znaczy ciężko mi pozostać w pewnym takim ogromnym, pełnym, stuprocentowym szacunku i naprawdę takiej estymie wobec działalności artystycznej Pawła Kukiza. Cały czas uznaję ją i szanuję, panie Pawle, wszystko, co pan zrobił muzycznie. Natomiast jako odbiorca, jako także fan, nie widzę, coraz więcej widzę rozbieżności między tym, co pan pisał, panie Pawle, w kapitalnych tekstach, za których jeszcze raz powtórzę, ogromny szacunek. I widziałem coraz większy rozjazd w tym, co pan mówił publicznie, zwłaszcza atakując różne osoby, z którymi się pan nie zgadzał światopoglądowo, a ten język był bardzo, bardzo ostry i moim zdaniem w ogóle nie do przyjęcia w debacie publicznej. I kompletnie nie rozumiałem, jak można jakby opowiadać w tak kapitalny sposób o miłości, o empatii, o szacunku, o otwartości także do wszystkich ludzi, niezależnie czy są z tej, czy z innej partii, prawicowi czy lewicowi. I niezależnie jak patrzą na Polskę i jaki mają według innych poziom patriotyzmu, to IRL nie dzieliło ludzi. A nie mam takiego dzisiaj poczucia, jeśli chodzi o środowisko Pawła Kukiza, że nie dzieli ludzi. Uważam, że środowisko Pawła Kukiza, no i także on sam bierze udział, chociaż pewnie by się właśnie za to pan Paweł Kukiz mógł także obrazić. Uważam, że jest elementem ogromnym polaryzacyjnym dzisiaj, ale o tym później.